Ewa, przyjdź do nas na Nowy Rok, będzie nas niewiele, znasz wszystkich, powiedziała Alina, rozmawiając przez telefon. Przyjdź, będzie wesoło. Alino, nie mogę. Ewa się zawahała. Mam inne plany, pójdę do rodziców, od dawna nie obchodziliśmy z nimi tego święta. Pomyśl, zawsze będziemy cię mile widzieć, powtórzyła Alina. Ewa westchnęła. Była wdzięczna przyjaciółce za zaproszenie i z pewnością je przyjęłaby, gdyby nie jedno ale. Tym razem Nowy Rok u Elini obchodzono w parach. Wszyscy chłopcy i dziewczyny byli przyjaciółmi Ewy, znała ich wszystkich bardzo dobrze i jeszcze do niedawna cieszyłaby się, mogąc z nimi porozmawiać i świętować. Tak jak robili to wielokrotnie wcześniej, kiedy i ona miała partnera. Jednak teraz Ewie było nie do zniesienia patrzeć na cudzą miłość i szczęście, tym bardziej, że ktoś na pewno zapytałby, dlaczego jest sama i gdzie podział się Igor, jej ukochany, z którym obchodzili nie jeden nowy rok. Jak to jest patrzeć na cudze szczęście i wspominać przeszłość? Ewa nie mogła, nie chciała iść do Elini i Wiktora. Lepiej zostać samej w te cudowne święta, święta, które kochała od dzieciństwa, wierząc w magię i bajkę. Teraz ta wiara gdzieś się ulotniła. Ewa, musimy poważnie porozmawiać. Igor stał przy drzwiach, wyraźnie czymś zaniepokojony. Ostatnio chłopak wracał późno do domu z pracy. Był jakiś tajemniczy i poruszony. Ewa pomyślała, że ukochany wreszcie jest gotów na to, na co od dawna czekała, na oświadczyny, w końcu byli razem już cztery lata. Od momentu, gdy Ewa po skończeniu technikum zaczęła pracować w tej samej firmie, co Igor. On był wtedy szefem działu. Igor był o cztery lata starszy od Ewy. Uśmiechnięty, otwarty, przyjemny w obcowaniu. Wzbudzał zaufanie i sympatię. I Bóg go nie skrzywdził pod względem wyglądu. Tego dnia to właśnie Igor opowiadał Ewie o jej obowiązkach, wprowadził ją w temat i od razu wypytał, kim jest i skąd pochodzi. Ewie właściwie nie było nic do ukrycia. Właśnie skończyła studia i dostała tę pracę dzięki protekcji koleżanki. Mieszkała z rodzicami w tym samym mieście, w zwykłym trzypokojowym mieszkaniu w bloku. Matka Ewy całe życie pracowała jako bibliotekarka w szkole, ojciec jako elektryk. Poza Ewą mieli też młodszego syna, Igora. Chłopak właśnie kończył szkołę, wejdź, czego tam stoisz na progu. Ewa uśmiechnęła się. Ugotowałam twój ulubiony piław. Nie potrzebuję twojego piławu i nie potrzebuję ciebie, nagle wybuchnął gniewem Igor, przyszedłem, żeby porozmawiać. Najwyższa pora wszystko poukładać na swoich miejscach. Igor, coś się stało? Ewa ze strachem spojrzała na chłopaka. Przez ten czas, kiedy byli razem, rzadko widziała go tak złego i rozdrażnionego.
Coś się stało, kiwnął głową. Spotkałem inną. Odchodzę od ciebie, jak to spotkałeś inną? Gdzie? Kogo? Ewa nie mogła uwierzyć w realność tego, co się dzieje, tam, gdzie i ciebie, wzruszył ramionami Igor. Ona pracuje u nas, przed oczami Ewy przemknęły znajome twarze koleżanek z pracy. Tych młodszych. Blondynka Irina Kluiwa, pełna optymizmu. Niedawno wyszła za mąż i nie mogła się nachwalić swojego nowego statusu. Na pewno nie ona. Marina Streżakowa, mądra i rozsądna, mózg ich działu. Ją wszyscy szanowali, a nawet trochę się jej bali. Ona na pewno nie w guście Igora. Alina, wierna przyjaciółka i towarzyszka, dobra, rozumiejąca i zawsze gotowa wesprzeć. Alina miała piękną duszę. A sama dziewczyna była całkiem zwyczajna. Takich Igorowi się nie podobało. Roześmiana Innesa Połeżajewa, ruda w piegach, z pulchnymi jak u niemowlaka policzkami. Nie i nie ona, Albina, przerwał rozmyślania Ewy Igor. Spotykam się z Albiną, nową sekretarką. Nie chcę już tego dłużej ukrywać, nie widzę sensu. Dlatego odchodzę od ciebie, żeby wszystko było uczciwe, uczciwe. Ewa nie wytrzymała. Dwie tygodnie przed Nowym Rokiem odejść, zostawiając mnie samą po czterech latach wspólnego życia. To według ciebie jest uczciwe. Po czterech latach związku. Po rozmowach o ślubie i wspólnych planach na przyszłość, Ewa. Bez histerii. Igor pogardliwie się skrzywił. Wiesz, że nie znoszę kobiecych łez i wyjaśniania relacji. To ty miałaś wspólne plany na przyszłość. To ty marzyłaś o ślubie i dzieciach. Ja niczego takiego nie obiecywałem. Nie byłem pewien, że spędzę z tobą długie i szczęśliwe życie. Nie byłem pewien, więc po co mi głowę zawracałeś, westchnęła Ewa. Dlaczego od razu nie powiedziałeś, że to tylko tymczasowe? Moim zdaniem dobrze nam się razem układało. Ale ten czas już minął. Po co to wszystko komplikować? Przepraszam, Igor pospiesznie zebrał swoje rzeczy i dał nurę. Ewa została sama w kuchni. Piła wstygł w garnku. Wciąż patrzyła przez okno. Za oknem padał śnieg i zapalały się światła w oknach. Ktoś się spotykał, ktoś się żegnał, ktoś przychodził, ktoś odchodził. A Ewa siedziała przy oknie i wpatrywała się w noc. Wydawało się, że czas stanął w miejscu, a jej życie się skończyło. Wszystkie marzenia i nadzieje runęły w jednej chwili. Dziewczyna cicho płakała, żegnając się ze swoją miłością. Okazało się jednak, że to był dopiero początek jej prób. Rozmowa i rozstanie z Igorem miały miejsce w piątek, a w poniedziałek Ewa, jak zwykle, poszła do pracy. Cały dział po prostu stał na głowie. O czymś szeptali, spoglądając w jej stronę Innesa i Irina. Maria Pawłowna, główna księgowa.
Kiwała głową i zaciskała usta, wskazując na nią swojej zastępczyni Ilonie Dawidownej. A Marina, głośno, by Ewa usłyszała, zauważyła, że romanse w miejscu pracy nigdy do niczego dobrego nie prowadzą i to by było na tyle, Ewa dałaby radę to przetrwać. Ale wtedy pojawił się Igor pod rękę ze swoją nową kochanką. Albina, jaskrawa, farbowana blondynka z wyzywającym makijażem i głębokim, ewidentnie nie w rozmiarze dekoltem. Z pogardliwym uśmiechem spojrzała na Ewę. Demonstracyjnie pocałowała Igora na oczach całego działu. Ewa zbladła. Ledwo powstrzymywała się, by nie wybuchnąć płaczem tu i teraz. Igor poszedł do swojego gabinetu, a jego nowa kochanka, wciąż prowokująca, uśmiechając się, podążyła za nim. Chodź. Alina dosłownie wyciągnęła Ewę do kuchni. Tutaj stała ekspres do kawy i kuchenka mikrofalowa, uspokój się. No chodź, popatrz na mnie. Nie możesz im pokazywać swojej słabości. To tylko ucieszy Albinę. Nie mogę, posłusznie powtórzyła Ewa. Ale ja po prostu nie dam rady tu pracować, ciągle obserwując, jak Igor całuje tę. Nie dam rady. Znajdę inną pracę. Lepiej będę zamiatać ulice, niż patrzeć na ich zadowolone twarze. Jak on mógł? Jak mógł kręcić ze mną pod nosem te numery z tą? To przecież trwało nie jeden dzień, weź się w garść, krzyknęła na nią Alina. Ulice to oczywiście dobrze. Ale ciężko i mało dochodowo. Masz świetną pracę. Pracę zgodną z wykształceniem, z normalną pensją. Przyszłaś tu dużo wcześniej niż ta bezczelna Albina. Czy naprawdę pozwolisz jej się tu ustabilizować? Niech się uśmiecha. Ignoruj ich, to najlepsze wyjście z tej sytuacji, Alino, ja nie będę w stanie ich ignorować. Rana jest zbyt świeża, zbyt boli. Patrzę na nich szczęśliwych i chce mi się płakać. A ty wiedziałaś, że Igor mnie zdradza? Ewa spojrzała na przyjaciółkę z podejrzliwością. Cóż, jak ci to powiedzieć? Mów wprost. Mam dosyć kłamstw i niedopowiedzeń. W końcu chcę poznać prawdę, wiedziałam, wyrzuciła z siebie Alina. No ceo. Cały dział to widział, oprócz chyba ciebie. Co to znaczy, że widzieli? Dlaczego nikt mi nic nie powiedział? Ewa patrzyła na przyjaciółkę w szoku. Albina, jak tylko przyszła, od razu zajęła się łowami. Wypatrywała sobie mężczyzny z większymi perspektywami. Zalecał się do niej nasz programista Wania. Ale on ewidentnie nie pasował jej pod względem statusu. A potem Albina wpadła na twojego męża. Wszyscy widzieli, jak kręci się wokół niego, jak patrzy na niego rozmarzonym wzrokiem i szepce coś z nim w gabinecie. Ale dlaczego nikt mi o tym nie powiedział? Dopytywała Ewa. Po pierwsze, nikt nie chciał mieszać się w czyjeś sprawy i być kozłem ofiarnym.
Po drugie, wszyscy byli pewni, że ty też zauważasz, co się dzieje. W końcu pracujemy w tym samym zespole, nie zauważałam, westchnęła Ewa. Szczerze, nie wiem, jak mam to wszystko przeżyć, weź urlop. Myślę, że Bazyli Piotrowicz zrozumie twoją sytuację. Do nowego roku zostały dwa tygodnie. A potem cały tydzień świąt. W tym czasie powinno ci przejść. Wrócisz do pracy, jakby nic się nie stało, Ewa rozważała słowa przyjaciółki. Urlop to rzeczywiście jedyne sensowne wyjście. Nie chciała rezygnować z pracy. A teraz po prostu nie mogła patrzeć na ukochanego i jego nową partnerkę, dziewczyna poszła do szefa. Bazyli Piotrowicz, siwowłosy mężczyzna około sześćdziesiątki. Sprawiedliwy, ale wymagający. Spojrzał na nią z nad okularów i powiedział, mówiłem przecież, burknął. Romanse w miejscu pracy nigdy do niczego dobrego nie prowadzą. Kto za ciebie raporty będzie pisał, Ewo Pawłowna? Teraz wszystkie twoje myśli zajmuje twoja osobista tragedia. A u nas, nawiasem mówiąc, roczne raporty, wszystko odrobię w domu. Oddam na czas. Znacie mnie, nie zawiodę, westchnęła Ewa, nie chciałbym, żeby to doprowadziło do rezygnacji. A ja zawsze mówiłem, że etyka korporacyjna to ważna sprawa. Że miłość trzeba uprawiać gdzie indziej, a nie w pracy. A teraz łzy, urazy, depresja. Jak zamierzacie dalej razem pracować, nie wiem jeszcze, westchnęła Ewa. Muszę to przemyśleć, czy w ogóle dam radę, nie ma mowy, żeby przez takie głupoty stracić dobrego pracownika, zmarszczył brwi Bazyli Piotrowicz. Idź na swój urlop, gdzie chcesz. A po noworocznych świętach bądź tak dobra, wróć na swoje miejsce, pełna energii i gotowa do wydajnej pracy. I nie chcę nawet słyszeć o rezygnacji. Mało to w twoim życiu będzie takich Igorków. A dobrą pracę teraz znaleźć, o, to nie lada wyzwanie. Ewa wyszła od szefa, trochę uspokojona. Teraz miała czas, by się zebrać i zdecydować, jak dalej postąpić ze swoim życiem. Jednak w domu na nowo ogarnęła ją depresja, nie chciało jej się ani jeść, ani spać, ani pisać raportów. Tylko zamykała oczy, a w jej pamięci natychmiast pojawiały się pocałunki i objęcia Igora, jego słowa o miłości i obietnice. Słuchała muzyki, a zawsze leciała ta melodia, przy której się po raz pierwszy pocałowali. Szła parkiem i mimowolnie zatrzymywała się na tej ławeczce przy stawie, gdzie latem wieczorami lubili przesiadywać. Jechała autobusem, który zawsze przywoził ją do tej samej kawiarni, gdzie Igor i Ewa mieli swoją pierwszą randkę. Wszystko w tym mieście przypominało jej o Igorze. Nie wyobrażała sobie życia bez niego. Czas się zatrzymał, zamieniając się w karuzelę wspomnień. A za oknem padał biały śnieg, otulając ziemię puszystą białą kołdrą. Ludzie gdzieś się spieszyli, krzątali, ciągnęli choinki, wybierali prezenty, wieczorami zapalali girlandy, żartowali.
Śmiali się i szykowali do świąt. A Ewie chciało się schować przed tym wszystkim pod ciepłą, dużą kołdrę i nie widzieć i nie słyszeć nic i nikogo wokół. Ewo, przyjdź do nas na Nowy Rok. Będzie nas niewiele. Wszystkich znasz, powiedziała Alina przez telefon. Przyjdź, będzie wesoło, Alino, nie mogę. Ewa się zawahała. Mam inne plany. Pójdę do rodziców. Dawno z nimi tego święta nie obchodziłam, pomyśl, zawsze będziemy cię u siebie mile widzieć, powtórzyła Alina. Przy okazji będzie u nas twój Igorek z Albiną. Sam się naprosił. Chcę, jak powiedział, żeby Albina weszła w nasz krąg. Podbierać się, że tak powiem, w nieformalnej atmosferze. Była moją przyjaciółką, a stała się Albinina, gorzko powiedziała Ewa. I wiedząc, że oni będą u ciebie, zapraszasz mnie. Po co? Żebym się za nich cieszyła. Czy żebym im zazdrościła szczęścia? Spokojnie, Ewo, źle to zrozumiałaś, powstrzymała ją Alina. Mam plan, jak trochę utemperować twojego byłego, postawić go na swoim miejscu. Ty mnie w ogóle nie słuchasz, plan. No dobrze, opowiadaj, westchnęła Ewa. Wiedziała, że Alina była u nich główną pomysłodawczynią i wynalazczynią. Wiesz, że w ostatnim czasie mój brat Fiedia wrócił z zagranicy, powiedziała Alina. Oczywiście, pamiętam Fedię, uśmiechnęła się Ewa. Zapamiętała go jako wysokiego, zgarbionego nastolatka. Zaraz po szkole wyjechał uczyć się do Moskwy, a stamtąd na wymianę do Chin. Tam ostatnio mieszkał i pracował, jak opowiadała jej Alina, odnosząc tam niemałe sukcesy. Ale co tu ma do tego Fiedia? Przecież pamiętasz, że mój brat był w tobie po uszy zakochany? Zapytała Alina. Alino, to było sto lat temu, machnęła ręką Ewa. Tak, ale nie ożenił się tylko z tego powodu. Ale nie o to chodzi. Fiedia jest gotów zagrać rolę twojego adoratora na imprezie. Uwierz mi, świetnie sobie z tym poradzi. Słuchaj, Alino, myślałam, że masz jakiś ciekawy plan, a ty chcesz bawić się w dziecięce gierki. Myślisz, że to łatwe? Udawać miłość z obcą osobą. A poza tym Igorek i tak w to nie uwierzy, nie trzeba udawać miłości. Będziecie po prostu starymi znajomymi, którzy spotkali się po długiej rozłące. Tylko my wszyscy damy do zrozumienia, że przed rozstaniem siedem lat temu między wami była nie tylko przyjaźń, ale prawdziwa, wielka miłość i teraz znów zaczyna się rozpalać. Cóż, nie wiem, wzruszyła ramionami Ewa. Wątpię, czy ten twój fortel zadziała. Ale nie wątpię, że ostatecznie zepsuję sobie święta, jeśli będę patrzeć na zakochanych Igora i Albinę. Ewa, przecież ja cię nigdy nie zawiodłam, patrzyła na przyjaciółkę błagalnie Alina. Wszystko będzie jak najlepiej. Fiedia mi to obiecał.
A on z takich rzeczy nie żartuje, Ewa sama nie zrozumiała, jak dała się namówić na tę awanturę. Alina umiała przekonywać, dobrze wiedziała, jak sprawić, by Ewa się zgodziła, jednak przed świętami Ewa i Fiedia umówili się na spotkanie. W końcu trudno udawać parę, jeśli nie widzieli się przez siedem lat. W przystojnym młodym mężczyźnie, który wszedł do kawiarni z bukietem białych róż, ulubionych kwiatów Ewy, dziewczyna początkowo nie rozpoznała niezdarnego Fiedię. Wysoki, barczysty, z szerokim, szczerym uśmiechem i czystymi niebieskimi oczami. Wyglądał raczej jak książę z bajki niż stary znajomy dawnej przyjaciółki, niemożliwe. Patrzyła na niego z zaskoczeniem Ewa. Tak się zmieniłeś. Nie poznałabym cię, gdybyśmy się przypadkiem spotkali. A ty w ogóle się nie zmieniłaś. Nadal jesteś najpiękniejszą dziewczyną na świecie, szczerze powiedział Fiedia, już dawno nie jestem dziewczynką, westchnęła Ewa. Cieszę się, że cię widzę, nie wyobrażasz sobie, jak ja się cieszę, uśmiechnął się Fiedia. Marzyłem o tym spotkaniu od kilku lat. Ewa się zarumieniła. Nie miała powodu mu nie wierzyć. Igor od dawna już nie mówił jej takich słów. Spędzili ten wieczór naprawdę jak starzy przyjaciele, którzy spotkali się po długiej rozłące. Okazało się, że mają wiele wspólnego, że dobrze im się razem rozmawia i bawi. Teraz plan Elini już nie wydawał się Ewie taki szalony, a Fiedia coraz bardziej jej się podobał. O, Ewa, przyjechaliście. Jestem taka szczęśliwa. Alina promieniowała uśmiechem, jak przystało na gospodynię domu. Wszyscy już się zebrali, zajeżdżaliśmy do sklepu, uśmiechnął się Fiedia. Dokupiliśmy parę rzeczy na stół, wyglądasz cudownie, siostrzyczko. Zresztą, jak zawsze. Prawie tak pięknie jak Ewa, mrugnął do siostry, Alina z zachwytem przyjrzała się przyjaciółce. Rzeczywiście promieniała. Czarna sukienka doskonale podkreślała jej figurę. Fryzura, makijaż, wszystko było po prostu idealne. Ewa wyglądała bardzo stylowo i elegancko. Tylko lekko zmieszane spojrzenie zdradzało jej zdenerwowanie. Ewa i Fiedia weszli do dużego salonu. Alina mieszkała w rodzinnym dwupiętrowym domu, więc było tu sporo miejsca. W salonie stała udekorowana choinka, na oknach girlandy, pośrodku stał stół zastawiony różnymi potrawami. Goście siedzieli przy stole, fotografowali się przy choince, rozmawiali, co? Ona tu jest. Albina szturchnęła Igora w bok, zaskoczona, patrząc na Ewę. Ale co ona tu robi? Nie mówiłeś, że ona też będzie. Ewa też jest naszą współpracownicą, odpowiedział Igor, przyglądając się Ewie i jej towarzyszowi. Poza tym są z Aliną najlepszymi przyjaciółkami, więc jej obecność tutaj jest całkiem naturalna.
Naprawdę nie sądziłem, że się na to odważy, odważyć się na C E O. Gdybym wiedziała, że ona tu będzie, nie przyszłabym, prychnęła Albina. Jednak Igor nie zwrócił uwagi na jej niezadowolenie. Znacznie bardziej interesowała go Ewa, która rozkosznie szeptała coś do swojego towarzysza. Szybko zapomniałaś o swoich słowach o miłości, powiedział Igor, podchodząc do dziewczyny. A myślałem, że naprawdę mnie kochałaś, nie szybciej niż ty, uśmiechnęła się Ewa. Chyba to ty pierwszy poszedłeś układać nowe związki. Czy myślałeś, że będę w domu lać łzy, zamiast świętować z przyjaciółmi? Nie doczekasz się. Jestem mężczyzną. A mężczyźni z natury są poligamiczni, oświadczył Igor. Powiedz to Albinie. Teraz to jej problemy, a nie moje, roześmiała się Ewa mu w twarz. Chyba jej to będzie interesujące, zatańczymy? Fiedia podszedł do Ewy i poszli na improwizowany parkiet. Igor nie mógł oderwać od nich wzroku. Fiedia czule obejmował Ewę, a ona ufnie oparła głowę na jego ramieniu. Czemu tak na nią patrzysz? Oburzyła się Albina. Lepiej zaprosiłbyś mnie do tańca. Albo przyjechaliśmy tu po to, żebyś mógł obserwować swoją byłą, oto tłumaczenie na język polski, daj mi spokój, machnął ręką Igor na dziewczynę. Nie lubię tańczyć. Idź zatańcz z kimś innym. Gdy wybiła północ, gospodarz domu otworzył szampana. Wszyscy napełnili kieliszki. Mężczyźni i kobiety składali sobie życzenia. Gratulowali i życzyli szczęścia. Tylko Igor siedział z kamienną twarzą. Nie mógł uwierzyć, że Ewa jest szczęśliwa bez niego. Albina, która nagle poczuła się obco w tej kompanii, zaproponowała mężczyźnie wyjście. To ty mnie tu przyciągnęłaś. Żebym nawiązywał kontakty z współpracownikami, to je nawiązuj. Syknęła, obserwując, jak Ewa i Fiedia o czymś rozmawiają, stojąc przy oknie. Po prostu nie mógł teraz stąd wyjść. Sama Ewa zdawała się nie zauważać nikogo i niczego wokół. Znowu uwierzyła w szczęście i miłość. I baśń. I przywrócił jej tę wiarę stary znajomy, starszy brat jej przyjaciółki, którego znała, jak jej się wydawało, od stu lat, z nowym rokiem, Ewo. Z nowym szczęściem. Fiedia nie spuszczał z niej oczu, z nowym rokiem. Patrząc mu w oczy, powiedziała Ewa. A szczęście, myślę, nigdzie się od nas nie oddali. Dla Ewy i Fiedii ten nowy rok stał się początkiem długiego i szczęśliwego życia rodzinnego, a dla Igora i Albini pierwszym i ostatnim wspólnym świętem, każde według zasług.